Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wodnika. Zapraszam Was, moi drodzy, na przekaz horoskop na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Oczywiście na wstępie informuję, że te czytanie jest czytaniem ogólnym, więc jeśli będzie pasować z Twoją sytuacją życiową, bardzo mnie to będzie cieszyć. Proszę, wyciągaj te informacje, które mogą być dla Ciebie pożyteczne, podpowiedzią, wskazówką. Jeśli natomiast czytanie nie pasuje z Tobą, nie zniechęcaj się, wróć za jakiś czas, ponieważ energia w tarocie jest zmienna. Dobrze, i patrzymy sobie. Dla osób spod znaku wodnika, czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Drogi wodniku, wchodzisz, wchodzisz co prawda ze swoją energią, bo to jest trygon mieczy, trygon powietrza, ale karty mi pokazują, że wchodzisz taki troszkę poblokowany, zamknięty w sobie, niezdecydowany, dopytamy sobie, o co to chodzi. I tutaj tyczy się kwestia finansów, tak? Być może, drogi wodniku, liczyłeś na coś, że coś wydarzy się w Twoim życiu szybciej. Być może tutaj chodzi o kwestię właśnie finansową, o pracę, o te sprawy zawodowe i karty pokazują, że coś u Ciebie się spowalnia, coś u Ciebie się hamuje, tak jakby ta energia nie przyspiesza. Karty mówią, bądź cierpliwy, drogi wodniku, nie przyspieszaj, nie rób nic na siłę, wszystko przyjdzie w odpowiednim momencie. Są w Tobie jakieś blokady, czegoś nie dostrzegasz, przyjdzie Ci na to jeszcze troszeczkę poczekać. Ogólnie karty pokazują, że finansowo będziesz, drogi wodniku, stabilny. Pokazują się u Ciebie jakieś nowe początki, dla wielu z Was nowa praca, yy, takie przekwalifikowanie się, zmiana pracy. Yy, karty pokazują, wielu z Was też będzie tak jakby zaczynać swoje nowe życie. Niektórzy z Was postanowią porzucić dotychczasowe życie, dotychczasowe yy, takie, ja bym powiedziała, yy, nastawienie do swojego życia, a będą chcieli wyruszać w coś nowe. Czegokolwiek to, moi drodzy, dotyczy, bo pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, to karty mówią, że będziesz w to wszystko wchodził z odwagą, z taką decyzyjnością w sobie i z takim poczuciem stabilizacji i zadowolenia z siebie. I to jest cudowne. Karty pokazują, że będziesz bardzo aktywny w czerwcu. Dużo się będzie u Ciebie dziać, dużo będziesz się przemieszczał, dużo będziesz działał, dużo będzie takich kłód pod nogami Ci wyrastać, ale to będą pozytywne te kłody pod nogami, ponieważ one będą motywować Ciebie do działania. Te kłody będą powodować, że Ty, drogi wodniku, będziesz wyrywał się z tej stagnacji, z tego zatrzymania. Pokonujesz wiele przeszkód, wiele trudności i odnosisz w tym wszystkim sukces. Dopytamy sobie, o co to chodzi. Zobacz, stajesz się zwycięzcą, stajesz się bardziej silny, bardziej odważny i wiedzący, czego chcesz. Karty mówią, stawiaj w czerwcu na aktywność fizyczną, a ona przyniesie Ci zmiany, takie zmiany, że Twoje otoczenie będzie Ciebie podziwiać za to, jak odmieniłeś siebie na lepsze.
Karty też mówią, że dla niektórych z Was szykuje się romans. Romans, który może być takim romansem, który będzie wprowadzał bardzo dużo emocji do związku, do relacji. Jeśli gdzieś były w Tobie konflikty, jeśli gdzieś kłóciłeś się, drogi wodniku, w ostatnim czasie z kimś, jeśli gdzieś nie dogadywałeś się, miałeś podzielone zdanie na jakiś temat, to karty mówią, to się będzie kończyć. Dla wielu z Was też problemy formalno-prawne, problemy administracyjne, urzędowe, tutaj jakieś, jeśli, jeśli oczekiwaliście na jakieś wiadomości z sądu, z jakiejś instancji odwoławczej, to karty mówią, że to tutaj się będzie u Was wszystko kończyć. Tutaj wiele spraw się będzie u Was wyjaśniać. Drogi wodniku, karty mówią, że dużą bardzo rolę w Twoim życiu w czerwcu będą odgrywać dzieci. Gdzieś tutaj karty pokazują, że będziesz być może dużo czasu poświęcał dzieciom, wnukom, ale to też jest taki przekaz dla Ciebie, żebyś poświęcił dużo czasu swojemu wewnętrznemu dziecku, samemu sobie, temu dzieciaczkowi, który gdzieś w Tobie jest ukryty, zakorzeniony bardzo mocno i cierpi. Być może masz coś nieprzepracowane z przeszłości, być może jakieś traumy w Tobie są, być może miałeś trudną relację z mamą, z tatą, z rodzeństwem, z kimkolwiek z rodziny, być może yy, to tyczy się właśnie Twojej bardzo wczesnej młodości i karty mówią, popracuj nad tym, popracuj nad swoimi emocjami, bo bardzo często możesz uzewnętrzniać swoje emocje, nawet nie wiedząc o tym, a te emocje mogą być takie troszkę brutalne, takie troszkę gwałtowne dla otoczenia na zewnątrz, więc tutaj pokazuje Ci się praca z Twoim wewnętrznym dzieckiem. Poczytaj sobie, drogi wodniku, na ten temat. Bardzo dużo informacji jest w internecie i to być może pomogłoby Ci oczyścić się, uwolnić się i dzięki temu naprawdę byś był postrzegany, że zmieniłeś się bardzo mocno na płaszczyźnie emocji. Tutaj też pokazuje mi się taka chęć z Twojej strony nawiązania kontaktu z kimś, z kim naprawdę bardzo dawno nie utrzymywałeś kontaktu. To mogą być osoby z Twojej rodziny, to mogą być osoby z Twojej młodości, z dzieciństwa, takie wspominanie, to może być też przez Ciebie powracanie i wspominanie do Twoich lat młodości. Co tutaj Ciebie czeka, drogi wodniku? No do połowy czerwca karty pokazują, jest rozdrapywanie starych ran. Jakieś stare sprawy, stare rany powracają i to może powodować u Ciebie ból, dyskomfort taki wewnętrzny, poranienie emocjonalne, kolejne blokowanie się i takie zamyślanie się w sobie, ja to mam takie trudne i ciężkie życie. Drogi wodniku, karty pokazują, żebyś nie skupiał się na tych brakach, które gdzieś być może towarzyszą Ci od jakiegoś czasu w życiu, żebyś otwierał się bardziej na te pozytywne myśli, żebyś przyciągał pozytywne myśli do siebie, żebyś kreował pozytywnie swoje życie, pomimo, że być może dostajesz bardzo dużo od jakiegoś czasu w kości, być może odczuwasz ten ból, być może odczuwasz tą zawiść z zewnątrz, być może odczuwasz tą toksyczność i ten jad wśród innych osób. To karty mówią, nie poddawaj się, drogi wodniku.
Karty mówią, że faktycznie ten czerwiec może być dla Ciebie takim miesiącem, gdzie no, no, emocjonalnie możesz bardzo mocno reagować i dla otoczenia możesz być taki troszeczkę, ja bym powiedziała, trudny, możesz odgradzać się, możesz być nieufny, możesz robić pewien dystans, możesz czasami nieprzyjemnych słów używać, ale to wszystko będzie i wyłącznie powiązane z tym, że jakieś trudne sprawy do Ciebie powracają. Bardzo mocno pokazuje mi się u Ciebie Twój rozwój, Twój rozwój wewnętrzny. Będziesz bardzo mocno wnikać w siebie i tam leczyć siebie od środka, pracować ze sobą, ze swoją podświadomością. To jest cudowne, to jest trudne, to jest ciężkie, ale to, jak będzie ktoś z Was konkretny, konsekwentny w tym, małymi kroczkami, będzie szedł po ten sukces, to w bardzo szybkim czasie, ja bym powiedziała, kiedy to znak Panny zacznie się już, powiedzmy sobie koniec sierpnia do połowy września, to karty pokazują, że będą u Ciebie widoczne zmiany. Przepracujesz coś w sobie. Jeśli zaczął, zaczęłabyś teraz pracę nad sobą, nad swoim wnętrzem, to karty mówią, że właśnie od sierpnia do września te zmiany będą widoczne przy Tobie. Przede wszystkim, drogi wodniku, karty też pokazują, że zdobywasz ogromną wiedzę życiową. I znaczy, Ty w ogóle masz bardzo dużą wiedzę życiową, Ty jesteś bardzo doświadczonym człowiekiem w życiu, Ty wiele wiesz, Ty wiele rozumiesz, Ty wiele usłyszałeś, Ty wiele zobaczyłeś i karty mówią, że teraz czerwiec to jest taki moment dla Ciebie przełomowy, żebyś zaczął wyciągać wnioski ze swojej przeszłości, ze swojego życia i żebyś zaczął wdrażać te swoje wnioski tu i teraz. Tak się tutaj pokazuje. Dla niektórych z Was też jest jakaś podróż w pojedynkę, podróż, taka samotna podróż. Ktoś z Was będzie chciał gdzieś wyjechać, być może daleko za granicę. Nie wiem, czy to jest taka podróż turystyczna, pozwiedzać coś, czy to jest podróż po prostu, żeby odwiedzić kogoś, ale karty pokazują podróż w pojedynkę. Moi drodzy, jakie tutaj są u Was ym, takie utrudnienia, które warto by było poruszyć? Przede wszystkim uzależnienia. Y, uważajcie na wszelkiego rodzaju uzależnienia. Mogą to być uzależnienia takie typowe, jak jakiś alkohol, objadanie się, ale niekoniecznie, moi drodzy. To może być uzależnienie ym, w ten sposób, że będziecie zaślepieni wizją swojej przyszłości, która według Was będzie dobra, a tak naprawdę nic nie będzie miała wspólnego z życiem tu i teraz, nic nie będzie miała wspólnego z tym, żeby to się mogło wydarzyć, więc po prostu zwróćcie uwagę na swoje myśli, pragnienia, na swoje fantazje, bo tutaj możecie czasami zbyt bardzo fantazjować w życiu i na wydatki, na wydatki i na osobę, która może być wampirem energetycznym, która może zachowywać się jak duże dziecko, która jest taka rozchwiana emocjonalnie, która nie wie dokładnie, gdzie żyje i czego w życiu pragnie, ale ona chce przebywać w towarzystwie, ona chce kontaktu międzyludzkiego I ona świetnie czuje się wśród innych osób. I jeżeli taka osoba będzie Ciebie odwiedzać, bądź Ty, drogi wodniku, będziesz do kogoś takiego jeździł, to wiedz i miej to na uwadze, że jeśli czujesz przy tej osobie osłabienie, zawroty głowy, po wyjściu tej osoby z swojego mieszkania albo po opuszczeniu mieszkania tej osoby, karty mówią, jeśli poczujesz się źle, to wiedz, że to jest wampir energetyczny, więc masz to w utrudnieniu. Przyjrzyj się temu, jako niespodzianka idą do Ciebie pieniądze, idzie do Ciebie karta transformacji, czyli dla wielu z Was pożegnanie starej pracy, wejście w nowe, dla wielu z Was wejście na wyższy level, czyli po prostu najzwyczajniej w świecie awansowanie, ale w ogóle, mój drogi wodniku, płyną do Ciebie finanse w czerwcu, dostajesz pieniądze, dostajesz pracę, dorabiasz sobie, zarabiasz, jesteś dumny z siebie. Karty też pokazują, wielu z Was odkrywa w sobie hobby, pasję, czuje się spełniony, czuje się radosny, czuje się zadowolony. Wielu z Was żegna stare osoby ze swojego życia, które już nie służyły. Wielu z Was po prostu dokonuje w sobie zmiany, naprawdę, z takiego smutnego, poblokowanego, cierpiącego, negatywnie myślącego człowieka pod koniec czerwca, drogi wodniku, odradzasz się w kogoś bardzo pozytywnie nastawionego do życia. No gdzieś tutaj to takie czarnowictwo będzie Ci jeszcze towarzyszyć, gdzieś tutaj jeszcze te problemy być może ze snem będą przy Tobie. Gdzieś takie te poczucie, że masz nóż na gardle, że jakaś sytuacja jest sytuacją bez wyjścia, nie potrafisz rozwiązać jakiegoś problemu, to Ci może towarzyszyć, ale ogólnie karty pokazują, Ty sobie wyznaczysz cel i Ty będziesz do niego dążyć i Ty rozwiążesz te wszystkie problemy, które gdzieś przy Tobie były, więc nie załamuj się, drogi wodniku. Drogi wodniku, stajesz się zwycięzcą w czerwcu, odnosisz sukces, triumf, jesteś zadowolony, coś do Ciebie przychodzi pozytywnego, pozytywne wiadomości, masz możliwość wygrania dużej sumy pieniędzy, więc warto by było puścić sobie totolotka, jakąś zdrapkę, bo tutaj gry losowe pokazują się u Ciebie bardzo mocno. Zwróć uwagę też na osobę manipulującą i na złodzieja, bo karty pokazują, że może być przy Tobie w otoczeniu złodziej, więc nie wpuszczaj kogoś niezaufanego do domu na swoją posesję, bo ten ktoś może Ci ukraść naprawdę coś bardzo dla Ciebie wartościowego. I przede wszystkim karty mówią, do Ciebie dużo bardzo wiadomości płynie pod względem pracy, nowej pracy, wyjazdu za pracą. Dla tych osób, które gdzieś od dłuższego czasu szukają pracy, byłaby to naprawdę świetna, intratna propozycja. Dobrze, rada dla Was od kart i będziemy kończyć. Ze środeczka, żeby było uczciwie. Cierpliwość. To jest to, co wchodziliście właśnie z kartą siódemki denarów. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. Dokładnie, drogi wodniku, do przemyślenia dla Ciebie. Serdecznie Ciebie pozdrawiam, życzę dużo zdrówka, cudownego miesiąca, dbajcie o siebie, wszystkiego dobrego, do usłyszenia, pa pa.